Motku, co się dzieje? Może bliźniaczki też nie?
Od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury.
Ale ja wcale nie chcę być czysty. Nie! Nie lubię się myć.
Zrobić ci wodę z bąbelkami?
Nie.
Na pewno ci...
No i mówi wypierdalać. Boże, ale z ciebie pizda.
O, ale fajnie mi.
Co? Ja też chcę, ja też chcę.
Ała! Moja dupa! Prawie.
Zabaw już w kioskach. Pierwsza płyta DVD tylko z magazynem Mini Mini.
I poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio.
Ziół i kwiatów. Żyj w harmonii ze sobą. Odkryj nową fuzję smaków. Fuze Tea.
Ciekawa jestem, co nam pokażą Wak i Kwak.
Doskonale! Właśnie udało mi się wysłać z łodzi podwodnej sondę głębinową do oceanu. Dobra robota, agencie Wilczy.